No to już wiecie, że tak jak kocham Mączyka, tak kocham naszą ojczyznę. To jest miłość trudna. Po co ten pogłos? To musi być wprost powiedziane. To jest miłość trudna, okupiona wieloma wyrzeczeniami, krzywdami, problemami życia osobistego, niezawinionymi poniekąd przez ojczyznę, tylko przez mnie samego, ale zawsze łatwiej jest, mile jest tak zrzucić coś na kogoś. Wszystkiemu winna ojczyzna. Wszystkiemu winni są inni. No ładnie mi się zrymowało. No. I teraz będzie piosenka, a tak trochę o tym, trochę nie o tym. Vedomyr. Spadły mi buty, zeszły paznokcie. Odbiłem pięty, zdrapałem łokcie. Złamałem szczękę, wyrwałem włosy. Zostałem goły, łysy i bosy. Przepraszam, że kocham i mówię banały. Inaczej nie umiem, bo jestem nieśmiały. Love sorry. Adasiu, love sorry, love sorry. Przepraszam, że żyję, marnuję powietrze. Tak mało jest miejsca w tramwaju i w metrze. Love sorry. Warszawo, love sorry, love sorry. Wcale mi nie żal, że cię spotkałem. Było, minęło, jestem cymbałem. Sam takich zwierzeń zawsze nie znoszę.
To moja wina, wybacz mi proszę. Przepraszam, że kocham i mówię banały. Inaczej nie umiem, bo jestem nieśmiały. Love sorry. Ojczyzno, love sorry, love sorry. Przepraszam, że żyję, marnuję powietrze. Tak mało jest miejsca w tramwaju i w metrze. Love sorry, Żoliborzu kochany, love sorry, love sorry, love sorry. Hej! Love sorry, love sorry, ojczyzno. Witam, kochani, witam was wszystkich tak serdecznie, że w ogóle sobie nie wyobrażacie nawet, jak serdecznie was witam. Nie wiem, czy to widać, ale... Vedomyr. Brawa dla Vedomyra. Już jestem tak bezczelny, że po, no, chciałem powiedzieć po 60 latach, po 40 latach pracy jako autor tekstów i poeta postanowiłem napisać też muzykę i to są wszystko moje kompozycje, ale Vedomyr wszystko tutaj nam elektronicznie uprzystępnił, zaaranżował. Po prostu jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz brawa.